Do Duńczyka Tomasz Gollob. Wychodzą gorzowianie na podwójne prowadzenie, ależ tam się zrobiło niebezpiecznie. Damian Baliński próbował wyprzedzić Nickiego Pedersena. Udaje się to Balińskiemu. A co robili Adams? Za to Nicki Pedersen teraz kask czerwony przy krawężniku będzie próbował wyprzedzić Balińskiego. Czy Tomasz Gollob będzie w stanie powstrzymać rozpędzonego żużlowca Unii Leszno? Udało się to. Baliński teraz zachwiał się na motocyklu na szczycie tego drugiego wirażu z kolei. Rozpędza się teraz po zewnętrznej Baliński. Gorzowianie za chwilę będą mieli jeszcze tylko jedno okrążenie, aby obronić to podwójne prowadzenie. Caelum Stal przez cały mecz w kłopotach, ależ niebezpiecznie było tam przy bandzie. Caelum Stal przez cały mecz w kłopotach i teraz Tomasz Gollob i Nicki Pedersen wygrywają podwójnie.